Nowa Toyota rav cztery szóstej generacji właśnie zaliczyła swój pierwszy naprawdę konkretny debiut rynkowy. Nie w prezentacjach, nie w zapowiedziach, ale w oficjalnym cenniku. I tu u naszych południowych sąsiadów. Czechy jako jedne z pierwszych w Europie dostały komplet ceny, wersje wyposażenia i pełne dane techniczne. I trzeba jasno powiedzieć, Toyota wjechała tam bez taryfy ulgowej, ale też bez zbędnego cenowego szaleństwa. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, ponieważ polski cennik już na dniach. Nowa Toyota rav cztery w Czechach startuje od około miliona stu tysięcy koron, co przy obecnym kursie daje około sto dziewięćdziesiąt jeden tysięcy złotych. Brzmi groźnie, ale tylko na pierwszy rzut oka. W porównaniu do poprzedniej generacji mówimy o podwyżce rzędu dwudziestu pięciu tysięcy koron, czyli mniej więcej cztery i pół tysiąca złotych. Ale przypomnijmy, to zupełnie nowa generacja z nowym wnętrzem, nową elektroniką i wyraźnie lepszym wyposażeniem już w podstawie. Jeśli Toyota utrzyma podobną politykę cenową w Polsce, to obecna rav cztery, która dziś katalogowo startuje od stu osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych, może szybko zejść na dalszy plan. I co ważne, nie dlatego, że nowa będzie zabójczo droga, tylko dlatego, że po prostu będzie bardziej opłacalna. Dopłata do napędu A W D I w Czechach wynosi siedemdziesiąt tysięcy koron, czyli około dwanaście tysięcy złotych. W zamian dostajemy nie tylko cztery napędzane koła, ale też mocniejszy układ hybrydowy. Toyota nie kombinowała i nadal rav cztery ma być złotym środkiem między kompaktowym S U V-em a rodzinnym autem na długie trasy. Prawdziwa rewolucja wydarzyła się jednak w środku, kabina i z napędem na cztery pięć przecinek sześć do pięć przecinek siedem litrów na sto kilometrów. Przy pięćdziesięciopięciolitrowym zbiorniku paliwa daje to ponad tysiąc kilometrów zasięgu na jednym tankowaniu i mówimy tu o realnym, codziennym użytkowaniu. Czeski cennik pokazuje cztery główne wersje wyposażenia i nawet podstawa naprawdę ma sens. Pierwszym jest komfort, już tutaj mamy osiemnastocalowe felgi, dwustrefową klimatyzację, pełen system multimedialny z nawigacją, kamerę cofania, elektryczną klapę bagażnika i pakiet bezpieczeństwa wraz z adaptacyjnym tempomatem. Następnie Style dochodzi bardziej prestiżowy wygląd, przede wszystkim dwudziestocalowe felgi, wentylowane fotele, tapicerka z zamszu i czarny dach. Cena tej wersji po przeliczeniu to około dwieście siedemnaście tysięcy złotych. Oczywiście nie mogło zabraknąć usportowionej wersji G R Sport, opcja dla tych, którzy chcą, aby rav cztery wyglądało bardziej agresywnie, zmodyfikowane zderzaki, usztywnione zawieszenie, czerwone akcenty i napęd na cztery w standardzie. Cena około dwieście czterdzieści siedem tysięcy złotych. I najwyższa półka Executive, skórzana tapicerka, reflektory Matrix L E D, pełne systemy wspomagania parkowania i nacisk na komfort oraz elegancję. Cenowo blisko G R Sporta, ale klimat zupełnie inny. Toyota dorzuca do tego solidne warunki gwarancyjne, standard to trzy lata lub sto tysięcy kilometrów, a na układ hybrydowy pięć lat ochrony. Co więcej, regularny serwis W A S O pozwala wydłużyć ochronę akumulatora trakcyjnego nawet do dziesięciu lat. I to jest argument, który dla wielu kierowców wciąż jest kluczowy. Debiut nowej Toyoty rav cztery w Czechach to bardzo czytelny sygnał, że Toyota nie zamierza kombinować, nowa generacja jest nowocześniejsza, lepiej wyposażona i oszczędniejsza. Jeśli polski cennik pójdzie tym samym śladem, rav cztery szóstej generacji ma wszystko, aby znów stać się jednym z największych hitów sprzedażowych w swoim segmencie.
Bez rewolucji, ale z bardzo mocnymi argumentami. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw suba na kanale, aby być na bieżąco z nowościami motoryzacyjnymi. My widzimy się już niebawem w kolejnym materiale. Cześć!